Origami, sztuka składania papieru pochodząca z Chin, cieszy się sporym zainteresowaniem wśród dzieci uczęszczających na zajęcia do placówek Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Dzieci z klubu Osiedla Kopernika dobrze wiedzą, że punktem wyjścia w origami jest kwadratowa kartka papieru, której nie można ciąć i kleić, tylko poprzez zginanie tworzone są przestrzenne figury.
Powiedz, jak wykonać taką kulę z kwiatów?
No najpierw musiałam zrobić 5 płatków, które skleiłam w jeden kwiatek, a potem trzeba było wszystkie kwiatki skleić do siebie i wyszła taka kula.
Ile takich kwiatów jest?
12.
Trudne to zadanie?
No trochę.
Trzeba się jednak napracować, tak?
Tak.
Mhm. A dla ciebie, Oliwia, trudne?
No, raczej nie, ale to się cały czas rozklejają.
No to jest najtrudniejsze, że się rozkleja papier. Tak?
Tak.
Okazuje się, że na nudę nie ma co narzekać, każdy znajdzie ciekawe zajęcia dla siebie, zwłaszcza że proponowany program jest bogaty.
Malujemy na konkursach, bawimy się, wychodzimy na boiska
Sportowe zajęcia.
sportowe, mamy zajęcia. Jak ktoś ma wystarczająco dużo punktów, no to wyjeżdżamy na wycieczki, wychodzimy na spacery różne.
Uczęszczam do klubu, no i biorę udział w różnych zajęciach, konkursach.
A które zajęcia podobają Ci się najbardziej?
Szczerze mówiąc, to nie wiem, wszystkie są fajne.
Ciekawe?
Ciekawe bardzo.
Czy to jest dobry sposób na spędzenie czasu, żeby się nie nudzić?
Fantastyczne, bardzo polecam.
Niezwykle ciekawe okazały się warsztaty plastyczne w muzeum, gdzie dzieci wybrały się w podróż po Afryce.
Nasze zajęcia są zatytułowane Afryka, czyli podróż wzdłuż Nilu. Są związane z tą wystawą, którą tutaj mogą dzieci najpierw zwiedzić. Zajęcia zaczynają się w ten sposób, iż najpierw zwiedzamy tą wystawę, odbywamy taką podróż wzdłuż Afryki, czyli podróż wzdłuż Nilu. I później jak dzieci poznają poszczególne zabytki, przedmioty, które tutaj się znajdują oraz dowiedzą się coś o Afryce, przystępujemy właśnie do malowania. Dzieci mogą sobie odtworzyć tą naszą podróż, którą odbyliśmy po Afryce.
Co roku dzieci ze Spółdzielczego Domu Kultury i Klubu Osiedla Kopernika z wielkim entuzjazmem wyjeżdżają do gospodarstwa agroturystycznego w Krzeczowie, by tam zwiedzić stajnię oraz wyczyścić i nakarmić konie.
Mamy w tej chwili 4 konie małopolskie. Są to konie wyhodowane u nas tutaj już, bo mieliśmy kiedyś hodowlę koni, więc hodowla koni polega na rozmnażaniu koni. Mówi się, że w tej chwili jest ten dołek koński, gdzie nie ma popytu na konie, więc zrezygnowaliśmy z hodowli i w tej chwili mamy chów koni. Więc te konie, które są, my je chowiemy, to tak się nazywa fachowo. Aczkolwiek mamy również hotel dla koni, gdzie właściciel kupuje sobie konia i to jest właśnie ten koń kary, który stoi tutaj w boksie, to jest koń na hotelu. Właściciel Przyjeżdża sobie, kiedy ma czas, korzysta, jeździ sobie w teren, czy na rajdy jeździmy, tak to wygląda.
Po wizycie w stajni był czas na plac zabaw i dyskotekę, a następnie na przejażdżkę konno na klaczy Passa.